Dzisiaj na tym pięknym mazurskim pomoście przygotujemy wspólnie tiramisu z malinami. Mam nadzieję, że mnie w międzyczasie nie zwieje. Moje tiramisu włożę na kilka godzin do lodówki. Gotowe tak naprawdę. Sami widzieliście, że jego przygotowanie jest bardzo szybkie, bardzo proste, a co najważniejsze, jest to tiramisu mogą jeść dzieci, dlatego że nie ma dodatku alkoholu, nie ma dodatku jajek, a zamiast zwykłej kawy użyłam kawy zbożowej.